Cześć, yy, witajcie. Z tej strony Neon. Ja zapraszam Was na kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj z dość nietypowego miejsca i z dość nietypowymi informacjami dla Was przychodzę, ponieważ to, to akwarium jest nowe. Tak, to akwarium zakupiłem tydzień lub półtora tygodnia temu. Akurat wtedy nagrywałem filmik, od tego czasu nie nagrywałem filmików. To jest akwarium <clears throat> trzydzieści, w miarę trzydzieści na dwadzieścia na dwadzieścia, czyli daje nam to osiemnaście i pół litra chyba, jak dobrze pamiętam. Nie wiem, jak pomyliłem, to napiszcie, ale chyba osiemnaście i pół litra. <clears throat> Stara dziesiątka była za mała, żeby stworzyć w niej, zaraz wam powiem, żeby stworzyć w niej to w sumie możecie się już skapnąć, bo to są tylko jedne, jednej rasy ryby, więc stare akwarium było za małe, żeby stworzyć w niej po prostu to, co chciałem po prostu stworzyć. Bo zawsze chciałem mieć, no i w sumie popowiadam wam dzisiaj o nim i popowiadam, jakie są w nim ryby, popowiadam, jakie są roślinki, jak sobie zaaranżowałem, zaaranżowałem wszystko w sumie widzicie, ale ja popowiadam, jak to robiłem jeszcze. Nie miałem akurat wtedy czasu, mogłem nagrać w sumie, jak tworzę to akwarium, ale akurat nie miałem czasu. Tylko mogłem, tylko to akwarium szybko tutaj wrzuciłem żwirek, rośliny i zalałem wodą i nic nie robiłem. No a więc porozmawiamy sobie o tym akwarium dzisiaj. <clears throat> A więc tak jak mówiłem, to jest akwarium jakieś osiemnaście i pół litra, tak jak dobrze pamiętam. Jest to prostokącik. Ściana, przy której, na którą teraz spogląda kamera, to jest yy, dłuższa ściana. To jest, tam jest krótsza, z tej strony jest krótsza i z tej drugiej jest też. Ryby, chodźcie na kadr. Zaraz zobaczycie. Ryby to są gupiki. Zawsze chciałem, marzyłem o tym, żeby mieć y, gupikarium. I w końcu mi się udało je założyć. Y, gupikarium dwudziestolitrowe, myślę, że to wystarczy w sumie na razie, jak na początku kariery gupikarium. Myślę, że na początku na razie wystarczy na gupiki. Będą się tam potem mnożyć, to zobaczymy, co się skombinuje dalej. No ale tam specjalnie oczywiście w lewym, w lewym rogu akwarium gąszcz. To są chyba mikrozoria, jak dobrze pamiętam. Żeby rybki się mogły ukryć <clears throat> spokojnie, maluchy przed rodzicami, żeby ich nie zjadły po prostu. No. Gupików jest tu trzy samce i siedem samic. Z takiego względu, że jeden gupik był pięć złotych. Więc kupiłem za pięć dych po prostu, tak szybko, za pięćdziesiąt złotych gupików. Po prostu, żeby nie było żadnych problemów.
Tak na szybko dałem panu pięćdziesiąt złotych i wyłowił mi to takie rybki. Jedna samica zauważyłem, że już jest kotna. Ta, co była tam przy prawej szybie, ta teraz, ta, ta największa tu. Ona widzę, że już jest kotna, więc jak ona urodzi maluchy, to będzie coś ciekawego w końcu w moim akwarium. I myślę, że będzie tutaj co robić. W akwarium też znajdują się ślimaki, ale to jakieś tam z akwarium dużego, co poprzykładałem. Żadne rasowe. I krewetki. <clears throat> Jest około osiem krewetek, jest osiem krewetek chyba. Takich jakichś brązowych. Nie, nie znam się na krewetkach, nie znam nazw kre-, krewetek. Yy, to są krewetki brązowe i na górze mają grzbiet cały taki kremowy, jakiś taki. Zaraz wam pokażę w sumie jakoś, jak znajdę. Przybliżę wam do rybek, bo tak bez sensu z daleka. I będziecie sobie patrzeć. Usiądę sobie bliżej. O, przepraszam. Jest tutaj takie krewetki. Nie wiem, co to za krewetki. Możecie napisać w komentarzach. Mm, nie ma więcej. O, duży zbiornik się ma cudownie. <laughs> Tam samica w kotniku siedzi. Polinezja. Patrzcie, ile tu jest maluchów. Ostatnio się okociła ta polinezja, co pokazywała na filmiku. Jest to tyle tych maluchów już. No, gupiki się prezentują w ten sposób. Jak już mówię, ta samica jedna tutaj wygląda, jakby była kotna. To jest prawdopodobnie ta tutaj. Gupikarium mi się podoba, ale wolałbym jeszcze jakąś trawę do tego akwarium wrzucić. Takie, są takie rośliny, takie podłużna trawa. Jest takie są. I to by mi się mega podobało w tym. Są gupiki moskiewskie wszystko. Chyba już mówiłem, więc... Ale są różnych ras. Są moskiewskie, ale są różnych kolorów. Czy na przykład tu jest czarny. Czarny samiec, a ten samiec tutaj jest bardziej niebieski. Różne kolory mają. Są trzy samce i siedem samic. Tu jest jeden samiec, drugi samiec i trzeci, który się schował. Trzeci ten niebieski taki, tu jest. Za tą samicą kotną pływa cały czas.
Z góry świeci lampa od nie wiem jakiej firmy nawet, ale opłacało się zamówić, zamówiłem. Filtr jakiś, filterek jakiś, ten mały to jest ten biały, co przedtem tu był, gąbka jest założona inna, na gumkach spięta i taka rureczka z wężyka dana, z ogrodowego węża, żeby woda leciała do góry, a nie żeby nie, żeby nie krążyła w akwarium, żeby nie rozpraszała ryb. Grzałka pięćdziesięciowatowa, wiem, że to trochę dużo do akwarium, dwudziestolitrowego prawie. Włączę filtr, wam pokażę. Filtr. No to tak. Filtr, góra cała jest, tafla wody jest w ruchu. Tak właśnie to miało wyglądać, żeby ryby czuły się tu dobrze. No nie wiem, co mam jeszcze rozmawiać o tej trzydziestce, o tej dwudziestce. Mega mi się podoba. Wiem, że wody jest mało, ale to już minął tydzień od podmianki. Dzisiaj jest który? Dzisiaj jest czwartek. No to ja robię podmiankę albo w piątki, albo w soboty. Albo w piątki wieczorem, albo w soboty rano. No więc już prawie tydzień minął od podmianki, dlatego woda wyparowała i jest mało. Było do samej góry praktycznie wody. Możecie napisać swoją opinię, jak oceniacie to akwarium. Mi się naprawdę bardzo podoba, bo jeszcze nigdy gupikarium nie miałem. Tu jest ubity kan w ogóle, widzieliście? Czy nie jest ubity, ale jest tak jakby... Nie wiem w sumie. Akwarium trzyma, więc to jest najważniejsze. Pani krewetka. <clears throat> Mega ładne te krewetki są. Chciałbym jeszcze jakieś kolorowe, na przykład red cherry mi się przydały. Miałem akwarium w dużym, ale jakoś mi poznikały wszystkie. Więc albo bym chciał red cherry, albo jakieś, nie wiem, blue velvet. Jakieś różne. Mi się przydały krewetki po prostu, żeby coś mieć w zbiorniku. Tym małym nawet. Pasowały niebieskie krewetki, niebieskie gupiki. Ten samiec jest chyba najbardziej, mm, że tak powiem, <clears throat> za samicami. Lata cały czas. No, ale wszystko to bardzo dobrze śmiga. Gupiki. Pan, od pana, którego brałem te gupiki, ma piękną hodowlę. Jego zbiornik ma pięćdziesiąt litrów. Tak na oko widziałem, tylko nie pytałem się, ile ma, ale na oko ma pięćdziesiąt litrów, połowę tego dużego. Czyli jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt.
Yy, no, miał tam na środku tylko, miał taką, tak, miał taki, taki żwirek jak ja usypany. Na środku miał tylko kłębę mchu. I mega to wyglądało. Miał taki filterek jak ja, tylko że od Aquaela. Od Aquaela chyba, chyba Aquael Turbo pięćset, tak mi się wydaje dobrze. No i grzałkę pięćdziesięciowatową, bo to wystarczy pięćdziesiąt. Nie wiem, w dwudziestce, no ale no to git. No, miał tylko kłębę mchu na środku i tam miał gupików było masa. Normalnie tego było, nie wiem ile tam tego było, ale pan tego z dwieście sztuk tam miał, tych gupików wszystkich. Małe i duże i bardzo dużo. W ogóle chcę wam pokazać jeszcze jednego samca w tym akwarium gupika, tego. To jest chyba najładniejszy samiec, jakiego mam. Bardzo mi się podoba. Samiec. No i gnojnik do kamery weszedł. No, więc wszystko tutaj śmiga bardzo ładnie. Wszystko wygląda, mi się bardzo podoba. No i myślę, że to tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.